Zadzwonił do mnie pan Marek, że chodzi głodny. Pytam się, panie Marku, co ja mam z tym wspólnego? Panie Wieśku, żona postawiła ultimatum. Jeżeli nie naprawię syfonu pod zlewem, nie będzie obiadu. Co mam zrobić? Biorę syfon, jadę ratować pana Marka, żeby nie chodził głodny. Jestem w tej chwili u pana Marka. Patrząc po zlewie, no dawno nic nie jadł. Mnie to nie interesuje. Bardziej mnie interesuje to, co jest właśnie pod zlewem, czyli syfon cały. No i proszę bardzo. Oto cała przyczyna. Nie wygląda to za ciekawie, to jest raz, a druga sprawa, że wy tego nie poczujecie, ale ja to czuję, jaki tu jest niemiły zapach. Zabieram się za robotę. Patrząc na ten syfon, nie będę go w żaden sposób naprawiał, tylko po prostu wymienię na nowy, a nieprzyjemny zapach wydobywa się tutaj z tego miejsca. Czyli ta rura jest włożona bezpośrednio do rury kanalizacyjnej, bez redukcji. I stąd po prostu wylot z kanalizacji i nieprzyjemny zapach. Czyli zabieramy się za robotę. Wow. Dobrze, że naprawdę tego nie czujecie. Popatrzcie, tak to wygląda w środku. To są całe harmoniki, w których się po prostu zawija. Ło, tam jest życie. Stary syfon mamy zdemontowany, teraz trzeba się zabrać za skręcenie nowego syfonu. I zaczynamy od sitka, czyli sitko wkładamy sobie do wewnątrz. Od spodu mamy taki kielich, miejsce na śrubkę, którą mamy tutaj. Też wkładamy od góry. I teraz następnym elementem, który będę montował, to jest taka, ja to nazwę fajka, no bo jest w kształcie fajki. Wkładamy tutaj uszczelkę i przykręcamy tutaj, w tym miejscu. I teraz następnym elementem, który będzie skręcany, to jest tak zwana butelka, czyli coś takiego. Składa się to z dwóch części. I tak naprawdę, jeżeli nam się zapcha syfon, nic innego nie rozkręcamy, tylko tę część wykręcamy. Z tego miejsca wysypujemy lub też wyciągamy to, co nam się tutaj zgromadzi. Bardzo ważną rzeczą jest, żebyśmy pamiętali o tej uszczelce. Czyli ją też czyścimy, wkładamy tutaj w odpowiednie miejsce. Tu ma takie gniazdo. Wkładamy ją. Wkładamy.
Skręcamy i to praktycznie wszystko. Czyli montuję to tutaj w tym miejscu. Żeby zlikwidować nieprzyjemny zapach, musimy stosować takie redukcje. Tu mamy rurkę czterdziestkę, tam mamy pięćdziesiątkę, czyli mamy centymetr luzu i taka redukcja nam to wszystko uszczelnia. Bo jeżeli tu byśmy mieli pięćdziesiątkę, tam jest pięćdziesiątka, nie potrzebujemy, ale w tym przypadku musimy. I tutaj nie wiem, kto montował przede mną ten syfon, nie zastosował tej redukcji. No i tutaj faktycznie czuć było, że nie ma redukcji. Jak już to wszystko mamy. Jeżeli chcemy mieć pewność, że ten syfon jest naprawdę szczelny, przez jeden dzień podłóżmy tutaj kawałek ręcznika papierowego. Sprawdzimy na drugi dzień, czy jest suchy. Jeżeli jest suchy, to ten syfon jest naprawdę idealnie szczelny. Jeżeli pojawi się jakaś kropla, to trzeba po prostu poskręcać jeszcze raz, sprawdzić, w którym miejscu. No i tyle. Hej, jeszcze jedno. Jeśli podobało Wam się wideo, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie obserwujecie tego kanału, to najedźcie myszką tutaj i kliknijcie przycisk subskrybuj. Może macie dla mnie jakieś tematy, potrzebujecie porady przy drobnych naprawach, remontach, dajcie znać w komentarzach.